Odnośnie parkowania, żeby nie być gołosłownym, to proszę bardzo. Tutaj mamy Mercedesa srebrnego. Zobaczcie, ile jest miejsca z przodu, na dłoń. No troszeczkę ma więcej z tyłu, ale ten szary... Cześć Wam. Hmm, zaczynamy pracę. Czwarta czterdzieści. Mamy poniedziałek. I kochani, rusza. Wyjeżdżamy tutaj z Cambilsa. Że widzieliście, jak wczoraj było na plaży i w ogóle. Było naprawdę fajowo. Dobra. No i co? Na ósmą będziemy w Walencji. Tak naprawdę. Tam rozładunek. No i później mamy... Zależy, jak szybko pójdzie ten rozładunek, bo do trzynastej czterdzieści kilometrów dalej mamy załadunek. Także to wszystko się musi, moi kochani, że tak powiem, skulkować. No i tutaj są takie paski zielone u mnie na wyświetlaczu. Tylko teraz nie wiem, czy to jest kwestia wyświetlacza w tym, te, w tym, w tej kamerce, czy kwestia yy, gorsza gdzieś tam w środku, że się coś dzieje. One znikają, pojawiają się. I ciężko mi powiedzieć, o co tutaj kaman. Jak to jest wyświetlacz, to pół biedy. Gorzej jak nagrywa z takimi paskami. Zobaczymy później. O, zatrzymałem się na pauzie i powiem wam, że to jest wina wyświetlacza. Nie wina... Nie na, znaczy nagrywa dobrze. I to jest dla mnie najważniejsze. Wyświetlacz. Grunt, że widać, co się dzieje. Nie wiem, dlaczego tak się stało. W każdym razie musiałem się zatrzymać, to już pauzę zrobiłem i, i ten kawy się y, zrobiłem tak samo. Te hiszpańskie parkingi, zobaczcie, jakie one są ufajdolone, jak brudno jest tutaj. Ja wiem, że to nie zrobiła obsługa tej stacji benzynowej, to zrobili kierowcy. Są kosze na śmieci. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. Ale zobaczcie, co się tu dzieje. Tu jest po prostu mega brud. I tak jest na parkingach w Hiszpanii właśnie.
Powyrzucane śmieci, foliówki i nikt tego na dodatek nie sprząta. To tak sobie tu leży, chyba jest poddane recyklingowi, no i testują na Hiszpanii, e, ile czasu coś się rozkłada. Dobra. No to tak, stanęliśmy na tej stacji czterdzieści pięć minut. No to jak kwiatki ładnie sobie rosną. Eee, no ale nie, no ten brud mnie przeraża tutaj. Są stacje ładne, ale bardzo dużo takich stacji jest zapuszczonych, zatrzodziałych. Eee, także co, najważniejsze, że kamerka jest działająca, nagrywa dobrze, jedziemy. Eee, ostatnio jak tutaj byłem, to te kwiatki jeszcze tutaj nie rosły, te krzaczki. Ale teraz zobaczcie, jak ładnie to wygląda. To słońca nie ma, jak słońce przyjdzie, wstanie, to te kolory będą jeszcze piękniejsze. Kwiaty się bardziej rozwiną. Białe, różowe. I tak wygląda tutaj w Hiszpanii właśnie pas rozdzielający obydwie nitki autostrady. Oczywiście to tak sobie samo z siebie nie rośnie. Tu wszędzie idzie magistrala wody z wodą i dlatego rosną te rośliny, bo jeżeli by tej wody nie było, to to by była pustynia. I tak samo na tej plaży, gdzie wczoraj byliśmy, tam identycznie te palmy, pod którymi leżałem, no to tam przebiegały rurki z wodą, rury nawet. I to tak naprawdę, no tak to, tak to w Hiszpanii wygląda. Musi, żeby rosło, musi być woda, no to samo nie będzie rosło bez wody. Za późno się zorientowałem. Wyprzedzałem tą ciężarówkę, która jest tuż za mną, tam taka biała, stare Volvo. Z Grecji, chłodnia z Grecji. <laughs> Kierowca, to powiem wam, no też chyba miał tyle lat, co, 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 co jego państwo, co Grecja. No taki dziadziuś, wysuszony, broda, wąsy, tak, ale taka długa broda, e, czapka z daszkiem. No naprawdę, zaje fajnie wyglądało to. No ale później jeszcze jak jechałem, to na displayu nad autostradą było napisane, że nie wyrzucać żadnych tam niedopałków, zapałek i tak dalej, bo jest ekstremalnie sucho i ekstremalnie gorąco i grozi to pożarem. Może jak będzie, to jeszcze wam to nagram, jak to wygląda.
E, słoneczko wstaje za nami, bo my jedziemy na zachód, czyli za naszymi plecami, ale to wam pokażę. Zamek prawie że jak Chojnik. Bardzo podobnie położony, naprawdę. Pierwsze co jak na niego spojrzałem, to, to są ruiny zamku oczywiście i to takie niezadbane. Ale pierwsze jak zobaczyłem, to mówię, nie no kurczę, no dosłownie jak Chojnik. Nie wiem, czy proporcje tego, tych ruin do, do góry, czy coś, ale tak mi się rzuciło w oczy. Widzicie, jak fajnie wygląda wschód słońca? E, jak lepiej było widać, byłem inaczej ustawiony ciężarówką, to było widać właśnie, jak takie e, duża taka już kula się uniosła e, ponad horyzont. No nie wiem, jakie jest miasto, ale ten kościół wygląda całkiem fajnie. No, ma, ładne. W Hiszpanii te katedry, te, te kościoły są naprawdę takie, e, chciałby się powiedzieć, meksykańskie, ale no to wiadomo, że to Hiszpanie tam wszystko z Portugalczykami podbijali kiedyś i tam jest ich kultura, dlatego to tak wygląda. No teraz się ustawiliśmy troszeczkę tak inaczej i tutaj właśnie za górami słoneczko teraz jest tam. Że wiadomo, autostrada prowadzi różnie. I mimo tego, że jedziemy cały czas na zachód, to teraz zachód mamy przed sobą tak naprawdę, gdzieś tam, bo tam widzimy morze na horyzoncie. Znaczy ja widzę, chyba nie widzicie, bo to jest prawie się niebo zlewa yy, z wodą. Kolor. O, i widzicie, i coś się stało i teraz już jest wyświetlacz dobry właśnie, nawet nie zwróciłem uwagi. Już nie jest na zielono, nie wiem, może wyschło, a może to było spowodowane to, że jest ta szczelina tutaj na to pęknięcie na wyświetlaczu i e, gdzieś tam wodą podeszło. Ale ogólnie działała kamera, wszystko było dobrze, tylko się bałem, że jak będzie nagrywało, to z tymi zielonymi paskami, nie? Ale tutaj jednak jest wszystko dobrze i zielone paski też zniknęły, także może przeschło, nie wiem, będę obserwował. E, Ale patrzyłem tak z ciekawości, ile kosztują teraz kamerki GoPro i D J I Action, Osmo Action, o, są takie właśnie, D J I Osmo Action. D J I też ma dobre mm, kamery, dobry sprzęt, o, gadka szmatka, pojawiły się paski na, na tym, na ekranie. Ja może zrobię zdjęcie i to zdjęcie załączę wam, to zobaczycie, o co chodzi. Ale tutaj się dzieje coś takiego, że wiecie co? E, nie tylko paski, ale i tak jakby No przestawia mi się ten wyświetlacz. Teraz ja wam pokażę. Dobra. Wyświetlę wam później i e, zobaczycie, jak to wygląda. E, w sensie znika wszystko z wyświetlacza teraz, tylko tak jakby... No właśnie. E, nawet nie mogę ustawić ostrości, gdybym chciał, w odpowiednim punkcie, bo... No bo nie. Ale co, wrócę do tematu. Patrzyłem, ile kosztują, no to... No to ja mam tutaj kamerkę GoPro dziewięć, no to już dziesiątki, dziewiątki to już nie ma. No. Dziesiątkę to tam można kupić za tysiąc trzysta złotych. A dwunastkę, jedenastkę już można kupić, ale jedenastka to jest taka mała, kwadracik taki, taki, taki cube. O, już słoneczko tam stało w lusterku, widzicie? Nad górami jest. E, taki cube to jest, no, no, takie. E, dwunastkę już trzeba chyba czterysta złotych dopłacić. Czyli z tysiąc sześćset, tysiąc siedemset. Jakoś tak. A D J I e, Osmo Action. D J I Osmo Action. E, no to tam trójeczka. To kosztuje tam w granicach też tysiąca chyba trzystu złotych albo tysiąca sto. Jakoś tak. Dopiero jak ma tam dodatkowe, taka combo wersja, Adventure Combo to się nazywa, to ona jest droższa, bo ma większe, wie, lepsze wyposażenie, doposażenie w akcesoria. Ale tak naprawdę, jak patrzyłem to co D J I, kurczę, długie są te nazwy i takie dla mnie trudne do wymówienia. Osmo Action trzy Adventure Combo, to w tej wersji combo to, to, to niepotrzebne są aż takie bajery. Tak naprawdę kamera, jedna albo dwie baterie i karta i można śmiało iść w trasę. Dobra, także ja sobie tutaj obserwuję, jak to mi nagrywa. O, i teraz widać tutaj na tym przesmyku, jak tam dwa statki stoją jakieś transportowe na morzu i było właśnie widać, o, kawałek morza, jeszcze jest zamglony, niestety. Zobaczcie teraz, jak wygląda nad samym morzem. Tu jest Castellon i albo mgła, albo bryza, albo zawiało jakimś piachem, bo wygląda, jakby była burza piaskowa dosłownie. To jest wysokość Castellon. siedemdziesiąt kilometrów do Walencji.
No poranki to są takie właśnie bardzo mgliste, w sensie na horyzoncie. Zobaczcie, jesteśmy pięćdziesiąt trzy kilometry przed Walencją, ale pokażę wam tutaj, jak wygląda korek na mapie. Także widzicie, gdzie ja jadę? Tutaj. Tutaj mamy korek. No, także wiadomo, no, duże miasto, tak jak i e, Barcelona, to widzieliście, co się działo tak naprawdę. Od Barcelony do samej Tarragony, do Cambrilsa to non-stop. Jechaliśmy sobie w piątek, w sobotę w korkach, prawda? Tutaj mamy Porcelanosa. To są zakłady, które produkują ceramikę, kafelki, jakieś hiszpańskie oczywiście tutaj z tej ich materiałów. Kibelki, do łazienek jakieś rzeczy. Wszystko właśnie takie ceramiczne. I to jest Castellon, właśnie minęliśmy wtedy. To to całe, tutaj ten region to jest poświęcony, ta, ten przemysł, e, przemysł właśnie tej ceramice. Także tu się przyjeżdża i takie rzeczy się ładuje. W przeciwnym kierunku korek gigant, <laughs> bo są dwa pasy, a jeden pas naprawiałem na wierzchnię i tam naprawdę zjeżdżają wszyscy na jeden i tak to powstało. Tutaj po prawej są e, właśnie zakłady ceramiczne, też to kiedyś ładowałem. A po lewej właśnie widzicie te chmury, nie wiem, czy widać, czy kamerka to dobrze nagra, e, nad wieżowcami, takie aż kłębiaste. Ciemno, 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 ciemno i takie obłoki później się robią i dopiero widać niebo. Także tam tak samo takie e, jak, jak smog, dosłownie jak smog. Czarne powietrze. No jest tak jakby bardzo z, albo zapylone, albo tam mgła jakaś, albo e, mgła z, nie wiem, z jakimś brudem. Taki poranek. A my mamy jeszcze e, pięćdziesiąt cztery minuty e, i w bonusie korek. Już na displayu się pokazała informacja, że tam chyba za jedenaście kilometrów zwężenie i taki znak był wyświetlony, auto przewrócone, czyli że jest kolizja, wypadek. Eee, w każdym razie to spowodowało pewnie ten korek, który będziemy wjeżdżać. Zobaczcie, jak wygląda tutaj nad górami. E, właśnie aż, aż czarne jest takie, no to jest nieprawdopodobne.
No zobaczcie, tutaj mnie wyprzedza ten Grek. Ja go odpuszczę trochę. E, nie nagrałem go, jak on wygląda, ale ta bródka, którą ma, e, to jest jeszcze w kucyk związana. No widzicie, G R, rejestracja. Wolno zbliżamy się do tego zatwardzenia. No, jeszcze siedem kilometrów. No i tutaj powinniśmy być za piętnaście dziewiąta na miejscu rozładunku. Tam patrzyłem na Google Maps, to na satelicie to mm, mało miejsca trochę jest, o, widzicie, już po arabsku napisane jest. Jakiś, jakaś informacja. E, także tu powinien tam mało miejsca jest, chyba trzy jakieś tylko rampy i to takie, takie, takie dziwne trochę. O, a tu jaką ma ktoś alejkę w palmach do swojej winnicy, zobaczcie. No i całe pole. Pomarańcze albo coś, to nie winnica w każdym razie.
Po dwóch kilometrach.
O, nawet już jest znak, że w prawo Algieria. Oczywiście prom, prawda, bo inaczej, inaczej do Afryki się nie da przepłynąć. No mówię, godzina jest taka, jaka jest, czyli to wczesnoporanna tak naprawdę. I jest tutaj ruch spory przed Walencją. I ciężarówki, i osobówki, także trzeba uważać. Też nie wiadomo, w jakim samochodzie siedzi na przykład zło, czyli policjant albo e, jakiś Guardia Civil. I gdzieś tam mogą namierzyć człowieka, albo motoc- motocyklami podjadą, zobaczą, czy się nie rozmawia przez telefon, czy się właśnie, o, nie trzyma kamerki, czy się nie pije z za dużej butelki wody. Także, czyli licho nie śpi, krótko mówiąc, o, czy firanka nie zasłonie, nie zasłoniła okna, bo w Hiszpanii nie można sobie tutaj firaneczką przysłonić okna. Nie, tu musi być wszystko odkryte, bo inaczej za to jest kwit, niestety. E, tak samo nie można grzebać w nawigacji paluchem, bo za to też jest kwit, tak jak i w Niemczech. W takim świecie teraz żyjemy, że tak naprawdę e, coraz częściej jesteśmy karani za coś, co do niedawna było czymś normalnym, nikomu to nie przeszkadzało, ale nagle zaczęło przeszkadzać.
No. Miał być korek i jest korek. Spowolnienie. Czy duże? Zaraz obadamy, moi kochani. Jak to wygląda. O, tak wygląda. A my tutaj. Także i tak naprawdę, jak, tak jak we Francji, wszędzie mamy informację, że na przykład jedziemy gdzieś tam, tu macie Madryt trzysta sześćdziesiąt cztery, tak? Eee, teoretycznie no, jedziemy tak, Madryt jest gdzieś tu, czyli też tędy można dojechać do Madrytu. I tak jak e, we Francji mamy informację, gdzie byśmy nie jechali, ja nawet jakbyśmy jechali o, od Paryża, to mamy, że do Paryża tyle i tyle. No i w Hiszpanii jest podobnie, też są, gdzie byśmy nie byli, to jest e, informacja, ile mamy do Madrytu. Ten biały samochód to jest chyba Chińczyk, wiecie? Eee, zaraz on ma Evo Seal z tyłu napisane. No nie widzę, ślepy jestem. Może jak się zbliżymy, to zobaczymy. Teraz tych chińskich aut trochę się w Europie pokazało. Nie, tu jest napisane tak. D Y D Seal. Bardzo podobne auto do Tesli, prawda? Z boku <laughs> bardzo podobne. Klamki też ma tak wysuwane. Tył troszeczkę inny, ale, ale dla niewprawnego oka ktoś mógłby powiedzieć, no, Tesla jedzie, nie? Zobaczymy, jak wygląda. Zobaczcie, widzi? Tak wygląda. No i przód. Identyczny. E, także może też jakieś auto na zasadzie wypożyczania. Bo Chińczycy wiem, że mają taki samochód e, na bazie Volvo zrobiono. On się tam jakoś tak dziwnie nazywa. I on jest właśnie na zasadzie subskrypcji. No, także sterczymy w korku. Zobaczcie, jak to wygląda wszystko, takie surowe. I tak by ziemia wyglądała w Hiszpanii. I tak wygląda w ogóle tam, jak jest interior centrum Hiszpanii. To, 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 to tak wygląda, dlatego e, centrum Hiszpanii to jest puste, tam, tam nic nie ma. No jest Madryt, ale, <coughs> ale tak naprawdę ludzie uciekają na wybrzeże, no, bo tam gdzie woda to porty, tam gdzie porty to coś się dzieje i troszeczkę życia jest. A tak naprawdę jak ktoś by się chciał w Hiszpanii osiedlić, to może sobie mieszkać i mieć me-, mega, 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 mega duży teren, ale taki. Chyba że wywierci, wykopie studnię i będzie miał wodę do podlewania. I wtedy tak. Wtedy będzie miał e, zieloną. Także to wszystko fajnie wygląda, ale mówię, to, to nie jest takie hop siup.
A tutaj Serb, z Serbii autko. Mesiu. No, mówię, to jest fajna rzecz, jak się jedzie w korku, przesuwamy się i możemy sobie podpatrywać inne osoby, co oni robią takiego. No. Zawsze ktoś coś zrobi. Mało <laughs> jest takich ludzi, co tak naprawdę siedzą, trzymają kierownicę. Nie, wtedy telefon, coś tam czytają, sprawdzają. Także jedzą. O. No i tutaj jeszcze na dodatek, zobaczcie, łączą się wjazd na autostradę z autostradą. No jak tam jest jakieś, mówię, spowolnienie spowodowane albo robotami, albo wypadkiem, no to później się dzieje tak, jak się dzieje, że mamy korek. A są godziny takie, że e, jadą sobie do pracy w Hiszpanii, prawda? No tak, tego będę musiał tutaj pewnie puścić. Jak już tu jestem, to już go puszczę. O. Zaraz nas wyprzedzi ten chiński samochodzik przypominający Teslę. Teraz będzie jechał. To przyjrzyjcie się, możecie sobie sprawdzić, co to jest za dzieło sztuki. Wygooglować. D Y D Seal jest napisane.